Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj nowy nabytek na kanale. Kupiłem sobie młotowiertarkę. Jak widzicie, używka, ale chyba trafiła się w dobrym stanie. Mam nadzieję. Yy, no i co? Marka Ferm, tysiąc pięćset watów, tam chyba około sześciu dżuli. Taki sprzęcik się akurat przyda, nie tylko do remontów, ale i w warsztacie też. Nawet czasami się nie, człowiek sobie nie zdaje sprawy, ale taki młot potrafi, taki młot potrafi niejedną zastaną końcówkę drążka, yy, kierowniczego albo yy, no, zazwyczaj końcówki drążka wybić na, na takim płaskim wiertle. Yy, także przyda się do wszystkiego, ale głównie tak właśnie do, do prac budowlanych jakiś. Tu mamy taką elektroniczną, y, możliwość regulowania udaru, mocy, obrotów, tak jakby. No tutaj resztę to tak jak w zasadzie zwykłej, y, młotowiertarce, tam jakieś tam, ja jeszcze nawet tego w sumie nie wiem, co tutaj jest do końca, tak mniej więcej na razie sprawdzałem, bo jeszcze ją nie pracowałem. No ale co, najpierw zanim zacznę pracować, przydałoby się ją przesmarować, żeby jej nie zatrzeć albo coś. Znaczy coś tam próbowałem wykuć, działa, także na razie my-, jestem dobrej myśli, że tam po prostu wszystko gra, bo skoro działa, no to działa. Yy, no i co, najpierw sobie ją może przedmuchamy, wszystko, tą całą walizkę, bo będziemy smarować, no to żeby ten smar gdzieś tam się już do niego osad jakiś nie przyczepił, także wyjmiemy sobie młot i przedmuchamy walizkę. Teraz sobie weźmiemy młot, też go trochę przedmuchamy. Wychodzi na to, że on jest z roku dwa tysiące, znaczy dwa tysiące, dwa tysiące dwadzieścia. Trzeba go przedmuchać trochę z kurzu. Tu na dole też.
Jakiegoś kamienia mamy. Od razu się go pozbędziemy. Kurwa, gramofon już dwa miesiące stoi. Nie mogę skończyć. Zacznijmy sobie od takich bardziej elektrycznych rzeczy, bo sprawdzimy, jak wyglądają szczotki, czy nie trzeba będzie ich za chwilę wymieniać, bo to jest jednak później problem, jak nam stanie ta wiertarka przy robocie. Także trzeba to wszystko przejrzeć. Ogólnie to moja pierwsza taka, pierwszy taki młot, młotowiertarka, młot, chyba bardziej młot. Tu mamy co? Tak to wygląda. Nie wygląda źle. Szczotki widzę, coś tu jest. Spróbujemy wyciągnąć. O, jeszcze jest szczotek, a jest. Jeszcze można robić. Chodzą sobie swobodnie, także dobrze. Wirnik też wygląda nieźle. Chyba ktoś dużo na nią, dużo nią nie robił. Albo dbał. Tutaj też wszystko gra. Chodzi sobie szczotka. Ok, tutaj wszystko gra, tylko przedmuchamy sobie może troszkę. Trochę jest tutaj trochę tego syfu, ale w końcu sprzęt budowlany, nie? Trochę musi być. Zakładamy z powrotem. Oczywiście do, do tego, co kupiłem, z racji, że używane, to nie było klucza, żeby otworzyć górny, górny tutaj kapselek od, od smarowania. Tutaj oczywiście sobie wcześniej jeszcze wyczyściłem krawędzie, żeby tam nic nie powpadało, przedmuchałem. Nie było klucza, żeby to otworzyć, ale na szczęście od mojej szlifierki kątowej i w zasadzie od większości pasuje. Chociaż tu mam taki stary klucz od szlifierki, chyba jakiś jeszcze ruski albo kuty, <laughs> jakiś, kurde, jakieś archiwum i on nie pasuje na rozstaw, faktycznie nie pasuje, ale ten od mojej szlifierki takiej nowszej to, to elegancko tu pasuje i można sobie odkręcić ten korek, żeby skontrolować ilość smaru. Już cały czarny jestem, nie wiadomo od czego.
Można sobie otworzyć. Ale tu wam powiem, ja sprawdzałem. Smar jest jeszcze ok według mnie. Jeszcze tam trzyma ten swój kolor. Więc ja tu nie będę może na razie nic dokładał, bo tutaj widzę, że jest na ściankach. Także może lepiej nie przesadzać tu z tym smarem. Nic się też nie dzieje. Będę widział, jak będzie pracować ta. Zresztą możecie napisać, czy byście dowalali tego smaru, czy nie. I jaki smar, bo się wszyscy kłócą na internecie, jaki walić smar do takich rzeczy. Jest jakiś niby specjalny, ale kto tu będzie specjalny smar kupował, ludzie. Z drugiej strony też zwykłego lepiej nie dawać tego yy, do łożysk. Więc nie wiem, ja myślałem, teraz wam powiem co. Ja myślałem, żeby dać tu taki. To jest do przekładni, yy, do przekładni kos w kosie. Ale nie wiem, czy on nie jest grafitowy, a podobno grafitowy nie może być. Chyba nie jest, ale nie wiem. Powiedzcie mi, czy taki sztilowski, bo mi tutaj został jeszcze taki, taka resztka, yy, czy by mógł być. Chyba tak, no ale nie wiem. Nie będę się wypowiadał, bo nie wiem, czy by mógł być. Na razie nie, do, nie dokładam smaru, bo, bo jest. No i co, teraz się zajmiemy uchwytem. Tu mamy uchwyt S D S. I tutaj też musimy trochę pogrzebać, bo trzeba go ładnie przesmarować, przeczyścić. Tutaj sobie zdejmiemy osłonę taką. Ale rozwalisz tą osłonę. O, poszła. No i jak widzicie, jest brudna, trzeba ją wyczyścić, bo tu jest pełno jakiegoś syfu starego. Tu tak samo, to taka osłona jest przeciw, przeciwpyłowa. Tutaj też by dobrze było to wyczyścić wszystko. To widzicie, chodzi tak, bo chodzi, ale mogłoby lepiej. Patrzcie, zaraz wam pokażę. O, o, ile tutaj z dziadostwa jest. Pełno jakiegoś pozlepianego syfu, to, to nigdy dobre nie jest dla, dla mechanizmów. Albo ktoś to smarował jakimś smarem. Tu tak wygląda, jakby był jakiś miedziany. Kurde, ciągle wskakuje mi to zabezpieczenie. Nie dość, że muszę odciągać to i to jest właśnie źle tutaj.
Kurwa, i znowu skoczył. Co za skurczybyk. Jaki ciekawy jestem, jaki jest patent na to. Na pewno jest. No i wskoczył skurwysyn znowu. Co to za diabeł. No i co panowie, trochę się nawkurzałem, ale zrobiłem to patentem z Bendixa. Mi się przypomniał ten patent z Bendixa, jak robiliśmy Bendix w Polo. Czyli wziąłem po prostu, jak już było trochę odgięte, wziąłem yy, no, kombinerki i cyk sobie podważyłem równolegle do góry. I jest. Poszło nam, poszło. Jak widzicie, tu jest pełno syfu. To musimy wszystko wyczyścić. Tylko żeby to później dobrze złożyć. Tutaj mamy sprężynkę, która jest też oblepiona. Tutaj jeszcze coś jest ruchome. Chyba już wszystko żeśmy wyczyścili. Znaczy wyczyścili, zdjęli. Tutaj będzie trzeba trochę ją dogiąć. O kurde, tu jakaś... A, bo tutaj są... A jest, dobra. Tu jest jedna kuleczka, z drugiej strony jest druga kuleczka. I je trzeba tu później włożyć. Dobra, tu mamy drugą kuleczkę. O, ten pierścień trochę trzeba dogiąć, bo ja go trochę rozgiąłem. Ale to delikatnie podegniemy i będzie dobrze. No i dobra, wszystko sobie ładnie wyczyścimy teraz zmywaczem do hamulców. Najpierw może sobie te... Tutaj i tak trzeba trochę tego smaru wybrać. Powybierać, to wyczyścić. Przedmuchamy, bo też trochę syfu tu widzę siedzi. Teraz osłona, to ona widzicie tutaj jest też wszystko zawalone. Trzeba wszystko pozdejmować, ten stary zaschnięty brud. To też mamy czyste. Teraz sprężynę jeszcze ładnie wyczyśćmy. Ładnie wyczyścimy. Się już błyszczy aż. A, ewentualnie jeszcze możemy, wiadomo, jeszcze uchwyt będziemy czyścić. Te kulki też trochę wyczyścimy. Zobaczmy, czy nie są jakoś zdarte, ale nie widać. Cyk, jeszcze to. Tutaj jeszcze najgorszy syf jest w środku. Spróbujmy to przedmuchać najpierw, ale podejrzewam, że za dużo nie pójdzie, bo to jest wszystko na smarze.
No coś tam poszło, ale bez rewelacji. No i dobra, no do smarowania będę właśnie tego smaru używał. Nie wiem, czy on się nadaje, ale on jest do dużych obciążeń. Bo on jest do kosy spalinowej, jest do dużych obciążeń, więc podejrzewam, że będzie ok do, do młota. Że zacznijmy sobie może od tych kuleczek. Sobie je wkleimy po prostu na smar. Pyk. Pyk. Tutaj troszkę, żeby nie rdzewiało. Sprężyna, a później na sprężynę. Sprężynę może też trochę maźniemy, bo jak ona była oblepiona, to znaczy, że, że trochę tu było tego. Tu i tak będzie smar, bo będziemy przecież dłuta smarować, no to pyk, jest, jest. Trochę sobie ręce wytrę. Cyk. I teraz musimy to zrobić tak i założyć. No już teraz ładnie chodzi. Teraz jest różnica. Smaru nie ma może tyle. No i zakładamy tutaj ten. O, weszło nam elegancko. Teraz musi tu najść. Ale to już sobie zrobimy chyba tymi. Op, idzie. Czyli technika jest dobra. I do dołu teraz pchamy. Co to za nici? O, jest. Dobrze. Jeszcze musi najść. Jest ok. Fajnie chodzi.
Jeszcze próbuję tutaj docisnąć, ale chyba już się bardziej tego nie zaciśnie. Chociaż może. Także to mamy gotowe. Jeszcze może ją trochę umyjemy. Tak, z grubsza, wiecie, mam tutaj, wziąłem wiadro z wodą. No już tak bardziej dla picu, bo to i tak zaraz będzie wyglądać podobnie. Ale czysty sprzęt zawsze lepiej trzymać, bo to kurde, później weźmiecie do ręki, coś chcecie przenieść i już brudny. To też tak średnio wszystko. A tak jak czysty, to od razu ładniej, lepiej się robi. No i elegancko. Jeszcze trochę przemyjemy tą walizkę. Kurwa. Kurwa, walizkę to by można było wodą. Ach, idę to wodą umyć, a nie będę się szmatą tu bawił. O kurde, woda gdzieś w środku. <laughs> Woda się gdzieś dostała i... Ale już wylatuje. Trzeba gruzy. O, pyk. Troszkę śrubokręcikiem poczyścimy. Będzie jak nowa. Więc to by trzeba było trochę wyczyścić. Tutaj na tych. Tu gdzie to chodzi. Spróbujmy sobie na sucho zobaczyć, jak chodzi teraz. No teraz fajnie chodzi. Ale jeszcze wiadomo trzeba... A tutaj widzę się dostał jakiś smar. Nie wiem skąd. Ale chyba z tych kulek. No to dobrze. Ale tu jeszcze dołożymy trochę smaru. Na wejściu. Tutaj tylko tak. O, coś takiego. Żeby było. Jak się wkłada to, to od razu nam to O, się rozprowadzi. Zobaczmy, czy działa nam machina. Musi. Musi chodzić. Chodzi. Tutaj się coś przełącza. Tu się wyłącza to. Kurde, zaraz rozwalisz pan. Widzicie, jaka to moc. Mogę coś tu rozwalić? Tak kontrolnie? Szkoda rozwalać. Wszystko się może przydać. A nie można tak mówić. Nie bądź pan skąpiec. Nie bądź pan skąpiec. O, to na przykład daj. A też się może przydać. Dobra, tak letko. Nie, bo się przyda. A dobra, tam nie gadaj. Nie gadaj pierdół. Widzicie, jak się wbija? Elegancko idzie. A to tylko na jedynce. Jakby dać na, na maksa. Kurwa, to człowieku ręce urywa. <laughs> Dobry jest młot. Piękny młot. Jak za tą cenę, co ja kupiłem, to wam powiem. Także co? A, jeszcze co zrobimy? Lekko. Ten jest ok. Ale może lekko sobie go naostrzymy. Wziąłem sobie zimną wodę, żeby nie rozhartować. Zobaczmy sobie, pod jakim ona jest kątem ostrzona. Tu jakiś wzór jest. Czyli coś takiego. No dobra. No i dobra, tak to wyszło. Trochę go stępiłem na końcu, bo czytałem, że nie może być tak, wiecie, na ostro, tylko trochę musi być, trochę musi być po prostu zaokrąglony. Tego nie wiem, czy robić. Ten jest chyba jeszcze ok, chociaż trochę go możemy zrobić. To ciągle moczę w wodzie, żeby nie rozhartować stali, bo wtedy by była lipa. By się strasznie później szybko tępiło.
No i dobra, tak wygląda to. Może trochę przesadziłem, ale zobaczymy. No i co, gotowe, wszystko jest sprawne, yy, dłuta naostrzone. Jeszcze sobie coś dokupię, może z nowych dłut, bo te takie już są, ale jeszcze posłużą. Yy, mam nadzieję, że nie rozhartowałem, ale nie widać, żeby było rozhartowane. Jest naostrzone. Yy, dobrze, także co? Wszystko gotowe. Tutaj yy, pudełko schnie, żeby tam można było później ładnie wszystko włożyć, żeby się nie kurzyło. I wiecie, jak się dostanie piach do smaru tutaj i to się tak rusza, to to jest taka pasta ścierna, że tam się wszystko wytrze, nie? Dlatego ja to ładnie wszystko wyczyściłem, tak jak widzieliście, nasmarowałem i teraz trzeba tam dbać, żeby no, co jakiś czas tam wziąć, jakiś, co jakiś remont yy, większy, wyczyścić ładnie, tak jak teraz i będzie maszyna dalej służyć. A jest, widzę, że konkretna, bo no i ma dobre opinie i też czu-, czuć, że ma siłę, nie? To takie, nie to taka, nie jest to taka pierdółka, ale coś tam, coś tam można tym zrobić. Jedno wiertło jakieś bym musiał znaleźć, które sobie przetnę, albo jakiś, yy, ten, albo wiertło, albo dłuto przetnę sobie i zrobimy taki wybijak do różnych rzeczy w samochodzie. To też jest dobry taki młot. Nie trzeba tym młotkiem nawalać. No ale to w kolejnych odcinkach będzie. Także jak widzicie, wszystko elegancko nasmarowane, gotowe do kolejnych robót i tylko korzystać. Także do następnego odcinka, na razie i cześć. A no i oczywiście panowie, wspomniałem jednej rzeczy. Trzeba tutaj z powrotem dać tą osłonę. Wcisnąć na miejsce. O. I jest elegancko teraz wszystko w komplecie.